Dobra, kochani, właśnie jest noc. Czekajcie, jeszcze dam ten stół do konstruowania. Jeszcze piecyk, szybko piecyk. Piecyk damy tu. A może jeszcze... Co to jest? Weźmy sobie, zobaczymy, co to. Nie znam. I teraz płyty, płyty. Można sobie płytę wybrać. Wezmę, włożę do tej skrzynki. Włożę wszyściuteńko na razie, bo mi nic nie jest potrzebne. No i idziemy spać, bo jest noc. Wstaliśmy właśnie rano. Ej, ciekawe. Mnie ciekawią te płyty ciągle. Czy one działają? Ej, gdzie ta płyta? Ej, może działa. Czekajcie, podgłoszę. Dobra, po prostu odłożę tą płytę. Muszę odłożyć ją 1000 razy. Dobra, i teraz szukamy kolejnej rzeczy, co może nam się przydać. To może się przydać. Jeszcze tu sobie znajdę jakieś diamentowe buciki, diamentowe spodnie, diamentowa koszulka. I teraz spodnie mi się usunęły. I diamentowy hełm. Hełm diamentowy musi być. Tu jest diamentowy hełm. Spodnie. I teraz możemy tutaj... To nie działa. Może trzeba zacząć od butów? No nie działa. Dziwne.
Hi guys.
Kolejna reklama.
Now I will show you how to morph into any mob.
Przyciszymy sobie telefon. No przepraszam bardzo. Na pewno będzie czwarta część. Czy coś takiego, jakoś czwarty odcinek Minecrafta, mój czwarty odcinek. Obiecuję. To na razie tylko te rzeczy tam włożę do skrzynki. I sprawdzę jeszcze jakieś na mieczykach. Uuu, takie, o! Jeszcze spodnie.
Jakieś superowe tutaj enchantowe moce. Enchant. Dobra, i teraz musimy iść chyba tutaj po to. Chyba to. Tak. I teraz wchodzimy w to i zmieniamy to. Albo nie, nie da się. Nie potrafię, nie. Dobra, po prostu wchodzimy teraz tutaj. No, ubieramy naszą zbroję. Ej, a gdzie go? Serio, muszę teraz iść po tą. I teraz to możemy tu dać, ale tak nam niepotrzebne, dlatego weźmiemy tutaj to. No, a można tym rzucać? Można w tym rzucać, można w tym rzucać. To musi być zabezpieczone. Serio. Dobra, może jeszcze tutaj coś znajdziemy. No wyjdźcie. Coś do jedzenia, nie. Czekajcie, mieczyk najważniejszy. Jeszcze siekierkę wezmę. Jeszcze kilofik wezmę. Jeszcze teraz muszę siekierkę i łopatę i tyle.
A gdzie motyka?
Siekiera mi cały czas. Dobra, możemy iść na polowania. No nie wiem, czy na polowanie, ale to tutaj nie chcę stąd zniknąć te... A może w niego wejdę? No, znikną. Idealnie. Widzimy się w następnym odcinku. Pa, pa!